Sekrety błonnika, rozpuszczalny kontra nierozpuszczalny. Oto, co musisz wiedzieć. Błonnik rozpuszczalny i nierozpuszczalny to dwa rodzaje błonnika, które pełnią różne role w Twoim organizmie. Najpierw porozmawiajmy o błonniku rozpuszczalnym. Błonnik rozpuszczalny rozpuszcza się w wodzie i tworzy substancję przypominającą żel. Wspomaga kontrolę poziomu cukru we krwi. Błonnik rozpuszczalny pomaga spowolnić trawienie, kontrolować poziom cholesterolu i regulować poziom cukru we krwi. Po drugie, teraz porozmawiajmy o błonniku nierozpuszczalnym. Błonnik nierozpuszczalny zwiększa objętość stolca i wspomaga regularne wypróżnienia. Błonnik nierozpuszczalny nie rozpuszcza się w wodzie i pozostaje nienaruszony podczas przemieszczania się przez Twój układ trawienny. Pomaga utrzymać zdrowy przewód pokarmowy oraz zapobiega rzadkim wypróżnieniom. Teraz, gdy rozumiesz, jak rozpuszczalne i nierozpuszczalny błonnik działają inaczej w Twoim organizmie, przyjrzyjmy, dlaczego są ważne. Te korzyści zdrowotne mogą Cię zaskoczyć w kolejnym filmie.